Jestem pewny, że znasz, tak jak i ja znam wielu ludzi, którzy szczerze chcą służyć Bogu i z miłości do Niego chcą wypełniać wszystkie Jego przykazania. To, co Bóg mówi, to aż palimy się do tego, żeby wypełnić Jego wolę. To czasem jednak potrafi nas zagonić w miejsce, w którym zdajemy sobie sprawę z tego, że nie jesteśmy w stanie sprostać temu zadaniu, że nie jesteśmy w stanie sami z siebie tego dokonać. I nie jest kwestią to, czy On nam w tym pomoże. Po prostu stajemy w miejscu, w którym to jest niemożliwe.
Prawdziwa tożsamość. Osobiste studium biblijne na cały rok.
W Księdze Powtórzonego Prawa w 28 rozdziale jest szereg błogosławieństw i przekleństw wynikających z przestrzegania prawa. I na samym początku Bóg mówi: jeśli będziesz pilnie słuchał głosu Pana Twego Boga, dokładnie wypełniając wszystkie Jego przykazania, które dzisiaj Ci nadaję, to wyniesie Cię wysoko ponad wszystkie narody ziemi. I potem są błogosławieństwa. Potem, dokładnie.
Bardzo piękne zresztą. Warto czytać w całości.
Potem w 15 wierszu jest napisane: jeśli nie będziesz posłuszny głosowi Pana Twojego Boga, nie będziesz przestrzegał stosowania wszystkich Jego przykazań i ustaw, które wam dziś nadaję, to spadną na ciebie i dosięgną cię wszystkie te przekleństwa. I cała lista przekleństw.
Dosyć przerażające.
Tak, przerażających, oczywiście.
Parę wierszy wcześniej, w 27,
Potem dokładnie w 27 rozdziale, zaraz w sumie końcówka 27, bo to jest przed tym, co przeczytałam teraz. Przeklęty, kto nie dochowa słów tego prawa, zamiast je wypełniać. A cały lud powiedział amen.
no to chyba mamy trochę przechlapane. To znaczy myślę sobie, że to przymierze, mówimy, że stare, no bo w Starym Testamencie zawarte, Testament zresztą to też przymierze, nie?
No dokładnie.
No ale w mojżeszowych księgach, w pierwszych księgach, które mamy zapisane w Biblii, zapisane jest to, że jeśli nie damy rady przestrzegać wszystkiego, co Bóg przykazał, to dosięgną nas przekleństwa. No i ja teraz trzymam kciuki obydwa, proszę bardzo. Wypełniajcie wszystko, co Bóg przykazał. No bo jeśli chcesz liczyć na Boże błogosławieństwo, Jego prowadzenie, to wszystko, co obiecał, to na co się powołujemy jako chrześcijanie, to albo wypełniasz wszystko i jesteś błogosławiony, albo nie wypełniasz wszystkiego i sorry, ale jesteś przeklęty.
No i tak jak patrzeć na to, to sytuacja jest bez wyjścia.
Jednak dobrze wiemy, że jest też nowe przymierze i w nowym przymierzu coś jest innego i o coś innego chodzi.
Bóg znalazł wyjście.
Zresztą tak jak myślę, to też w Starym Testamencie jest dużo napisanych tekstów i też będziemy je dzisiaj czytać, które mówią o tym, że będzie coś nowego, że do czegoś to w ogóle wszystko zmierza. Przeczytam teraz listu do Galacjan z 3 rozdziału, od 10 wiersza. Na wszystkich bowiem, którzy polegają na uczynkach prawa, ciąży przekleństwo, gdyż jest napisane: przeklęty każdy, kto nie trwa we wszystkim, co zostało nakazane w zwoju prawa. No dokładnie odniesienie do tego, co przeczytaliśmy przed chwilą. To natomiast, że prawo nikogo nie usprawiedliwi przed Bogiem, jest rzeczą oczywistą. Czytamy przecież, sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Tymczasem w prawie nie chodzi o wiarę, raczej żyć będzie ten, kto przestrzega przykazań. Chrystus natomiast wykupił nas od przekleństwa prawa przez to, że zamiast nas stał się przekleństwem zgodnie ze słowami: przeklęty każdy, kto zawisł na drzewie. A wykupił nas, aby błogosławieństwo Abrahama stało się w Chrystusie Jezusie udziałem pogan, tak abyśmy obiecanego ducha otrzymali dzięki wierze. No, ładnie tutaj się też to wszystko odnosi do tego, co wcześniej mówiliśmy o tym błogosławieństwie Abrahama, nie? Dlaczego ono do nas przychodzi i skąd się to wzięło, że my możemy dziedziczyć razem z Abrahamem.
Tak przeskakując przez te kilka wersetów z trzema głównymi myślami zostając tylko, to przeklęty każdy, kto nie trwa we wszystkim, co jest w prawie, ale sprawiedliwy będzie żyć z wiary, a nie z przestrzegania prawa. I trzecia rzecz, albo wyjaśnienie po prostu, że też przez wiarę otrzymujemy ducha, który został nam obiecany. Nie?
W 19 rozdziale tego samego rozdziału listu do Galacjan jest napisane, w wierszu oczywiście, jest napisane: po co zatem prawo?
Wierszu.
Zostało ono dodane z powodu przestępstw do czasu przyjścia potomka, którego dotyczy obietnica.
To znaczy do kiedy?
No właśnie, kto to jest ten potomek, na którego czekał tak naprawdę Abraham i który też symbolicznie miał złożyć w ofierze, prawda?
Ja powtórzę, bo to nie do mnie pytanie.
Swojego syna. No.
Kto to jest ten potomek, który miał przyjść i który miał zakończyć rolę prawa?
<laughs>
Jakieś pomysły?
No dobra, to ja odpowiem, no bo jak mam cię odpowiedzieć, ale to możecie napisać też. Dobra. Jezus jest tym potomkiem, prawda? Jezus jest tym, który był wypełnieniem obietnicy. Jego dotyczyła obietnica. No, tymczasem w przypadku obietnicy nie ma mowy o żadnym pośredniku. Bóg składa ją osobiście. Czy więc prawo przeczy obietnicom Boga? W żadnym razie. Gdyby prawo miało moc ożywiać, usprawiedliwienie rzeczywiście byłoby skutkiem przestrzegania przykazań i prawa.
No ale właśnie, wracamy do wiary, prawda? Bo
No, wracamy do konfliktu tak naprawdę między Starym a Nowym Przymierzem, bo zobacz, że czasem zarzuca się tym bardziej opierającym się na łasce albo tym, którzy nie zwracają uwagi na przykazania, zarzuca się, że olewają Boże przykazania.
no
Przecież Bóg jasno powiedział, mamy to w Biblii, Biblia, Stary Testament nie został wykasowany, nie został anulowany, więc dlaczego i jakim prawem mamy nie przykładać wielkiej wagi do posłuszeństwa przykazaniom? A z drugiej strony, no właśnie możemy wpadać w tego rodzaju stan samozadowolenia, że dojdziemy do wniosku, że wszystko to, co Bóg powiedział i czego chciał od człowieka, zostało wypełnione w Chrystusie. W związku z tym ja to przyjmuję i dajcie mi spokój, tak? Przestańcie się mnie czepiać o cokolwiek, co jest w Starym Testamencie, w Starym Przymierzu zapisane, bo to mnie już nie obowiązuje. No i jak z tego wybrnąć? Gdzie znaleźć równowagę w tym? Jak odróżnić to, co minęło, od tego, co wciąż jest w Bożym sercu i wciąż jest w nas jako zadatek tego, co mamy otrzymać w przyszłości, czyli tego, co się ma wypełnić, kiedy już będziemy razem z Bogiem w niebie mieszkać. Jaka tak naprawdę jest różnica między Starym a Nowym Przymierzem? Co się zmieniło? Czy zmienił się zestaw oczekiwań Bożych wobec nas? Czy zmieniło się Jego serce? Czy zmieniła się Jego wola dla nas, która miała polegać na tym, że będziemy tą Jego wolę pełnić, że będziemy robić to, co On wkłada w nasze serca?
to jest ciekawe pytanie, bo się to nie zmieniło tak naprawdę. I z drugiej strony,
Czy przykazania są złe? Czy należy je wyrzucić?
nie, że nie są złe. Mhm. Wiesz co, przeczytam to, co jest napisane w księdze Izajasza. Bo choćby rozstąpiły się góry i zachwiały pagórki, moja łaska nie odstąpi od ciebie i nie zachwieje się moje przymierze pokoju z tobą, mówi Pan, aby się ten, który się nad tobą lituje. I tak naprawdę to wcześniej też w księdze Izajasza, bo to jest taki ciąg cały, w 54 rozdziale.
Gdzie to jest zapisane?
W 53 jest o Jezusie, prawda? Zresztą wszystko w księdze Izajasza prowadzi do Jezusa tak naprawdę. I w księdze Izajasza mamy napisane o tym, że On był przeklęty za nas, tak? Że nasze choroby nosił, że przekleństwo wziął na siebie, że myśmy myśleli, że to przez nas, ale to, znaczy, że to myśmy tak zrobili, tak? Ale to On zechciał nas wyratować. No i później jest napisane o tym, że to jest to przymierze pokoju, tak? Że On zawarł z nami przymierze pokoju, że On już nie będzie pamiętał o naszych grzechach, że już po prostu je zostawił, tak? I że tego już nie będzie wspominał. I że Jezus wziął na siebie to przekleństwo, bo czytaliśmy przecież wcześniej, tak? Że przeklęty każdy, kto jest na drzewie, czyli na krzyżu, Jezus był przeklęty, wziął to przekleństwo na siebie i po prostu Umarł i zmartwychwstał jako nowy, prawda? Można powiedzieć jako nowy człowiek, bo to było dla nas pokazanie, że my będziemy mogli to samo mieć, prawda? Że dla nas jest właśnie ten nowy człowiek, to nowe stworzenie i stajemy się nowym stworzeniem. I w tym nowym stworzeniu, w duchu, nowego ducha nam Bóg dał, uczynił nas nowymi ludźmi i w tym nowym my jesteśmy właśnie tacy, jakimi Bóg pragnął nas mieć, tak? Jesteśmy czyści, mamy prawo włożone w serca. To jest naturalne, że my ciągniemy do tego wtedy, tak?
Mhm.
Że pragniemy być po prostu z Bogiem, ale to nie wygląda tak, że no właśnie, nie? Że czasami możemy żyć tak, jak w Hebrajczykach jest napisane pod Starym Przymierzem.
Mhm. Pamiętasz, co jest w liście do Galacjan napisane tam w tym 3 rozdziale, że prawo miało nas doprowadzić do momentu, w którym przyjdzie obiecany, przyjdzie potomek, który to prawo wypełni w naszym imieniu, dzięki któremu to prawo z tablic kamiennych będzie mogło być przepisane do naszego serca. Czy to znaczy, że my teraz mamy wypełnić 10 albo 613 przykazań, które Bóg dał Mojżeszowi i Izraelowi na pustyni? Nie. To znaczy, że pragnienie bycia posłusznym woli Boga, że pragnienie wykonywania tego, co On ci wkłada, tobie, czyli nowemu stworzeniu, komuś, kim się stałeś dzięki ofierze Chrystusa, dzięki temu, że On wypełnił prawo i zmartwychwstał, dzięki temu, że twój duch jest nowy, że twój duch jest odrodzony, że wszystko, co stare, przeminęło i stało się nowe. Ty na podstawie pragnienia swojego serca jesteś posłuszny Bogu i w ten sposób dosięgasz obietnicy, która została ci dana, bo Chrystus wypełnił prawo.
W Księdze Jeremiasza, zresztą tak samo jak w Księdze Izajasza, jest cały czas <laughs> napisane o tym, że Bóg tęskni za tym, żeby w końcu zmieniło się to ze stare i nastało nowe, żebyśmy w końcu wrócili do tego, kim jesteśmy w Bogu, do takiej tożsamości w Nim.
Mhm.
No i w 33 rozdziale, w 31 rozdziale, od 31 wiersza jest zapowiedź nowego przymierza. Oto idą dni, oświadcza Pan, gdy zawrę z domem Izraela i z domem Judy nowe przymierze. Nie takie przymierze, jakie zawarłem z ich ojcami w dniu, gdy ich ująłem za rękę, aby ich wyprowadzić z Egiptu. Tamto przymierze ze mną oni zerwali, chociaż ja byłem ich Panem, oświadcza Pan. Teraz jednak zawrę z domem Izraela takie przymierze, oświadcza Pan. Moje prawo włożę w ich wnętrza i wypiszę je na ich sercach.
Mhm.
Ja będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem i już nie będą nawzajem pouczać się i zachęcać. Poznajcie Pana.
Mhm.
Wszyscy oni bowiem znać mnie będą, od najmniejszego do największego, oświadcza Pan, ponieważ odpuszczę ich winę, a ich grzechu już nie wspomnę.
Mhm.
Jest napisane o tym, że I to już mówiliśmy, tak? Nowe i jak to będzie wyglądało. Tylko tutaj jest taka fajna rzecz napisana, że będą mnie znać wszyscy, od najmniejszego do największego, ponieważ odpuszczę ich winę, a ich grzechu już więcej nie wspomnę. To jest taka obietnica, która pokrywa się naprawdę z tym, co jest napisane w Dziejach Apostolskich i w listach Pawła, jak dostaliśmy Ducha Świętego, jak mamy nowego ducha w sobie i jesteśmy nowym człowiekiem i wina jest odpuszczona i tak naprawdę Duch Święty w nas mieszka, więc nie musimy pytać, prawda, i się zastanawiać, jak to jest, tylko Duch Święty jest tym, który nas ma pouczać, opowiadać nam, prawda, na pytania, dawać nam wyjaśnienie. On przed nami otwiera Słowo Boże i pokazuje, i jest taką lampą, prawda, pokazuje nam i objawia nam to Słowo, prawda. Jak pójdziemy sobie też do drugiego, nie, do listu Hebrajczyków, to tam jest jakby też odwołanie do tego, co przed chwilą przeczytałam, bo też Paweł wspomina o tym, że <clears throat> tak, w 8 rozdziale, że takie w ogóle napisał, że gdyby to pierwsze przymierze było bez wad, nie szukano by miejsca na drugie.
8 rozdział, tak? No, to jest mocne, nie?
Nie? Więc zastanów się, człowieku, że coś musi tutaj być na rzeczy. Nie będę czytała tego samego, bo przed chwilą to czytałam w Jeremiaszu. Gdy Pan mówi nowe, pierwsze uznaje za przedawnione. To natomiast, co się przedawnia i starzeje, bliskie jest zniszczenia.
To są mocne teksty.
To się pokrywa, przepraszam, też z tym, że po co było to prawo? Ono było to wtedy, kiedy były grzechy, kiedy był problem z grzechem i aż do nadejścia potomka.
Ono musiało objawić też grzech, uświadomić ten grzech, doprowadzić do poznania, w którym będziemy wiedzieli, że potrzebujemy jakiegoś wybawienia, bo cała ta historia, którą mamy w Biblii od początku do końca, jest historią zbawienia, jest historią wypełniania Bożego planu pomimo.
Tak, że jesteśmy beznadziejni i damy rady.
Czasem używamy takiego zwrotu, że Bóg robi coś pomimo. No właśnie, On pomimo tego, że my grzeszymy i pomimo tego, że podjęliśmy Adam w naszym imieniu, a my za tym w grzesznej naturze podążamy, że podjęliśmy złe decyzje, On pomimo tego postanowił nas wyrwać i zrobił to z miłości sam. W trzecim rozdziale drugiego listu do Koryntian są też piękne słowa. Przeczytam od 4 do mniej więcej chyba 12 wiersza. Z taką zatem ufnością stoimy dzięki Chrystusowi przed Bogiem, że nie my sami z siebie jesteśmy zdolni coś przedsięwziąć. Jest inaczej. Nasza zdolność pochodzi od Boga. I zobacz, w ogóle się nie możesz opierać na tym, że dochowasz czegoś, że coś, jakieś przykazania wypełnisz.
No Jezus mówił, że nie jesteście w stanie nic zrobić takiego, nie?
I dalej 6 wiersz. To On nas przygotował, żebyśmy byli sługami nowego przymierza. Nie litery, ale ducha, bo litera zabija, a duch ożywia.
Mhm.
Dalej mówi, jeśli posługa na rzecz śmierci, wyryta literami na kamiennych tablicach, rozpoczęła się w chwale, także synowie Izraela nie byli w stanie spojrzeć na twarz Mojżesza, dlatego że promieniała, przemijającą wprawdzie, ale chwałą. Zobaczcie, była to taka chwała, że potrafiła zabić człowieka. A jednak Paweł mówi tutaj, jeżeli tamta chwała była tak silna, to czy tym bardziej w chwale nie rozpocznie się posługa ducha? On już wiedział, o czym pisał, tak? Bo znał i z opowieści, i z własnego doświadczenia to, w jaki sposób Duch Święty działa, w jaki sposób On prowadzi. Jeśli bowiem w posłudze potępienia, odnosząc się znowu do prawa, jest chwała, to tym większa w posłudze sprawiedliwości. Porównując, można by powiedzieć, że to, co wcześniej rozpoczęło się chwałą, w zestawieniu z posługą ducha, której chwała jest o wiele większa, tamto w ogóle nie miało chwały, bo jeśli to, co przemija, rozpoczęło się chwałą, to tym bardziej posiada ją to, co trwa. Wyraźnie zaznacza, że przymierze oparte na posłuszeństwie prawu przeminęło, skończyło się i było niczym w porównaniu z tym niezwykłym, wypełnionym mocą Boga przez Ducha Świętego posłuszeństwie nowemu przymierzu. Trochę zataczając koło do Starego Testamentu, który zapowiada tak licznie w tak wielu fragmentach nadejście Mesjasza, czyli Zbawiciela, czyli rozwiązania na problem grzechu. W 42 rozdziale Izajasza wiersze 6 i 7 są takie. Ja Pan powołałem Cię w sprawiedliwości, ująłem Cię za rękę, strzegę Cię i czynię pośrednikiem przymierza z ludem i światłem dla narodów, abyś niewidzącym pootwierał oczy, wyprowadził więźniów z zamknięcia i przywrócił wolność siedzącym w ciemności. Zobacz, że to stare przymierze potrzebowało wyjaśnienia i wypełnienia. Nie potrzebowało posłusznego przestrzegania wszystkiego, bo nie było takiego człowieka na ziemi. Potrzebowało pośrednika w nadnaturalny sposób, będącego w stanie wypełnić to prawo tylko po to, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Tylko po to, żeby człowiek mógł być okryty tym płaszczem sprawiedliwości, mógł go przyjąć bez gadania, bez żadnego wpływu ze swojej strony na to, czy ta sprawiedliwość jest pełna, czy niepełna. Ona będzie tak pełna, jak w pełni będziesz w stanie ją przyjąć.
Więc jak możesz żyć w nowym przymierzu?
Jak możesz cieszyć się nowym przymierzem? Bo nowym przymierzem Bóg przez całą Biblię się cieszy i przez całą Biblię doprowadza do niego, mówi, że już wreszcie nie będziecie musieli tak żyć. Będziecie mogli żyć jako sprawiedliwi, jako moje dzieci, jako dzieci wyrwane z tego, już problem grzechu zakończyłem. Więc możesz żyć wiedząc, że masz nowego ducha, jeśli przyjąłeś Jezusa, możesz żyć w sprawiedliwości i wiesz, że pragnienia twoje są ku Bogu, tak? I po prostu słuchasz Ducha Świętego, Duch ci mówi, bo On jest w tobie i poznasz Pana przez to, że Duch Święty w tobie mieszka i będziesz poznawał wszystko, co potrzebne jest. Będzie cię prowadził i wreszcie jest pokój w twoim życiu, w twoim sercu, bo Pan Bóg już nie patrzy w ogóle na to, w ogóle go nie interesuje problem grzechu, dlatego że wyrwał cię z niego, dlatego że możesz się nazywać sprawiedliwym i czystym i możesz żyć życiem nowym, tak? Życiem sprawiedliwego, życiem czystego, nowym przymierzem, patrząc na to, co masz w duchu, czym jest nowy człowiek, prawda?
Jeśli widzisz sens w tym, co robimy, podziel się dobrą nowiną z innymi. Subskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia i udostępnij ten film swoim bliskim. Obserwuj nas też na Facebooku i Instagramie. Dzięki!
Kiedy już rozumiesz, że nowe przymierze ciebie obowiązuje, a nie stare, no to na jakiej podstawie chcesz czerpać błogosławieństwo, które było obiecane w starym przymierzu? Czy na pewno nie przekleństwo? Skoro chcesz się opierać na obietnicy starego przymierza, to co ma być twoim udziałem? Błogosławieństwo czy przekleństwo?
I o tym będzie za tydzień.